Kochani, czyż może być piękniej? <laughs> Ja, Jackuś i Grecja. <laughs> Słuchajcie, zanim wam pokażę, jak pięknie mieszkam u Polki, u naszej rodaczki, słuchajcie, no to jest niesamowite, że tak jest, taka jest oaza przyciągania siebie, takie wiecie, dwa magnesy, nie? Słuchajcie, opowiem wam zajebisty kawał. Jasiu był bardzo niegrzeczny na lekcji i pan powiedział, że ma w domu napisać 100 razy, od jutra będę grzeczny. No i Jasio napisał 200 razy i pan mówi: Jasiu, miałeś napisać 100 razy, a napisałeś 200, co się stało? Jasiu klepie pana po ramieniu i mówi: bo cię lubię, stary chuju. <laughs> Zapraszam do oglądania, zdrówko! <laughs> Wysiedliśmy z autokaru, jechaliśmy 40 minut, idziemy teraz do naszego pokoju, słuchajcie. Pierwszy raz no all inclusive, słuchajcie. Jestem taka podekscytowana, że nawet sobie nie zdajecie sprawy, miało być zimno, jest cieplucha. Jestem najbardziej tym ciekawa tego naszego miejsca, które prowadzi Polka. Naprawdę, co my będziemy mieli za apartamencik. Jeśli będzie zajebiście, to oczywiście będę wam polecać. Jejku, jak fajnie, zobaczcie! Ateny! <laughs> Mandarynę se można opierdolić na miejscu z drzewa. <laughs> Jesteśmy na miejscu, słuchajcie, mamy bardzo piękny apartament, jednak jak u Polki, to u Polki. Zostawiła nam winko. Po ostatnim moim poście okazało się, że ona mnie właśnie obserwuje, słuchajcie. Mamy bardzo piękny pokój, słuchajcie, zaraz wam pokażę, jak się wychodzi z naszego pokoju. <laughs> Jak pięknie, jaki mamy piękny taras, zobaczcie, jakie piękne schodki. Nawet kocurki, tu wszędzie są kocurki, chyba jakieś takie wygłodniałe. O, chyba mnie zaraz upierdoli, to lepiej nie podchodzę. Zobaczcie, jak tu jest słodko, jak tu jest pięknie. Jejku, jestem taka podekscytowana, słuchajcie. Mam nadzieję, że będzie cudownie. Jejku, mój klimat, słuchajcie, winko. <laughs> Będę sobie siedzieć wieczorkami. Przypiździ mnie trochę, ale nieważne. No zobaczcie, jak to jest słodziucha. Ojejku. Jejku, jestem taka podekscytowana. Jednak Polak potrafi. Jednak Polka potrafi. Słuchajcie, na razie jestem w takim szoku. Na bank będę polecać. Słuchajcie, mam zajebiste mieszkanko. Słuchajcie, jestem taka podjarana, słuchajcie. Kobietka zostawiła mi winko. Będę sobie piła winko, słuchajcie. Jest piękna kuchnia, zobaczcie, jest wszystko tutaj, lodóweczka. W lodóweczce jeszcze mamy tutaj Jimbina za stówę kupiliśmy w plastikowej butelce, ja pierdzielę, jakie ceny, słuchajcie, piękny kibel, słuchajcie, to normalnie to będzie mój tron na najbliższe 7 dni, tutaj będzie królowa zasiadała na białym koniu. Mam nadzieję, że nie będę miała żadnych takich, wiecie, dolegliwości. Tutaj prysznic, tutaj jest wszystko, no po prostu, słuchajcie, jak chałupa, ja nigdy nie byłam w takiej chałupie, wiecie, bez all inclusive, nie? Tutaj mam pokój normalnie, słuchajcie, już czuję te greckie kocie ruchy.
Nie no, zajebiaszczo po prostu, słuchajcie, my sobie wzięliśmy apartament na trzy osoby z dzieckiem, ale tu spokojnie, spokojnie, tutaj wejdzie sześć osób, także bierz ta ekipę, słuchajcie, ja jestem u Polki, słuchajcie, pierwszy raz mi się przydarzyła taka okazja, że nie dość, że sobie kupiłam apartament u Polki i nagrałam to wam, że jadę do Polki gdzieś tam do Grecji, to jeszcze ona mi odpisała, że chyba ja ją obserwuję i się okazało, że ona mnie obserwuje, słuchajcie. Nie wiem, czy mogę ją polecać, chyba ją polecę, słuchajcie, bo mi się tak podoba, nawet pralkę mam, nie będzie nic prać, ale zobaczcie, jest pięknie, słuchajcie, no po prostu jest zjawiskowo, tak się cieszę. Jeszcze nam zostawiła, no. Moje klimaty będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało. Zaraz idziemy na miacho, słuchajcie, a wiecie, co ja wzięłam z domu? Mówię, a wezmę, skitram, słuchajcie, do bagażu. Nalewka z pigwy. Do herbaty będzie jak znalazł na rano, nie? Jeszcze, słuchajcie, taka fantastyczna sytuacja mnie spotkała na lotnisku, że w ogóle leciałam ze swoją fanką, która mnie poznała, która do mnie pisała, że też leci do Aten. Razem sobie pogadałyśmy elegancko. Tak, mam suche, to znaczy, że jeszcze się tak na maksa nie podnieciłam, jeszcze tak na 90%, nie? <laughs> A teraz lecę w miacho, wyrwać jakie ciacho, nie? Znaczy ja ze starym idę, nie? Ale wiecie, jak jakiś Grekos, aniolos piździelos się trafi, to wiecie, puszczę jakie oko, nie? Jeszcze tak na koniec zapytam się tej pani, czy mogę ją polecać, bo po prostu powiem wam, że no dawno nie byłam tak podekscytowana, no all inclusive to ja sobie zaraz sama zrobię. Słuchajcie, ja sobie kupiłam zajebiste chipsy na bezcówce i z tym właśnie miłym akcentem chciałam wam życzyć miłej niedzieli, miłego dnia, kochani, i bawta się, będę wam relacjonować, to po prostu szok. Kochanie, zaraz żonka do ciebie leci.